To one brzmiały jednakowo? Tak z grubsza? Czy...
Prawie jednakowo, tak?
Stopery dla motocyklistów, zatyczki do uszu. Generalnie temat ruszyliśmy w zeszłym roku. Osobiście z tym tematem jeszcze miałem 2 lata wcześniej doświadczeń i nie sądziłem, że odzew będzie tak pozytywny. Dla osób, dla których Alpina, którą pokazywaliśmy wcześniej, jest za słaba, dzisiaj pokażemy coś bardziej premium i powiemy, czym to się różni, jak to wygląda i jak się w tym jeździ. Więc zapraszam Was na materiał z zatyczkami Loop.
Ej, to ucho masz lepsze.
Loop, jak wiele innych firm, szczyci się tym, że powstało przede wszystkim dla muzyków. Muzycy narząd słuchu traktują jak zwykłe narzędzie pracy, więc muszą o niego dbać, jest dla nich ultra ważny. Później zaczęło się to rozrastać, ponieważ właściciele i założyciele Loopa są również motocyklistami. Pokażemy Wam modele Experience, Quiet oraz Experience Pro. Czym wyróżnia się ten produkt na rynku? Jedni powiedzą, że estetyką, bo faktycznie jest fajnie zrobiony, fajnie wygląda, używa się ich i na koncertach, i na motocyklach, na eventach. Quiety są bardzo dobre też do spania albo podróży. Dodatkowo w pudełku mamy kilkanaście, w przypadku modelu Experience mamy 8 silikonowych nakładek do naszych stoperów, więc bardzo łatwo dopasujemy to do naszego ucha. Ja akurat jeżdżę na tych standardowych, które już są tutaj i mi to pasuje. Bardzo fajnie leżą w tym uchu, nie wystają w żaden sposób, więc zakładanie kasku, zdejmowanie kasku i długotrwała jazda w tym kasku nie powoduje żadnego dyskomfortu. Ja osobiście jeździłem w wersji Experience, więc o niej będę mógł Wam powiedzieć najwięcej. Loopy wyglądają w ten oto sposób, zobaczcie to na zbliżeniach. Samo pudełko jest ładne, ekskluzywne, kiedy to otwieramy, wyciągamy po raz pierwszy nasze stopery.
To wygląda jak jakiś gadżet erotyczny, generalnie jakiś pleasure ring czy coś. <laughs>
W ogóle byśmy nie pomyśleli, że to są stopery. To bardziej wygląda jak jakieś słuchawki, tudzież czasem kolczyki. I ten wygląd jest kluczowy. Ten ślimak, specjalny ślimak zewnętrzny jest po to, żeby pewne dźwięki nam przekazywać, a inne redukować.
To jest ważne, w jaki sposób takie stopery działają. One nie działają w taki sposób jak zwykłe zatyczki do uszu w sklepie BHP, albo co gorsza, ktoś nawet pisał komentarze pod innym naszym filmem, że
Wystarczy kulkę z chusteczki higienicznej zrobić. Tak samo skuteczne i higieniczne, bo kulki za każdym razem masz świeże.
i to działa w ten sam sposób.
Psikasz do uszu piankę montażową i jak stężeje, to resztę odcinasz. Aplikacja też fajna.
Ja naprawdę przerabiam mnóstwo tych rzeczy. Co innego jest zatykać sobie uszy, a co innego używać takich stoperów, ponieważ ten stoper nie zamyka nas na dźwięk, na powietrze i przede wszystkim na ciśnienie, które cały czas się zmienia. To, co mamy w środku, jest mega ważne dla naszej stabilności, do tego, jak my się czujemy, jak się zachowujemy. Wystarczy wejść raz do na przykład wyciszonej w pełni kabiny i zobaczycie, że jak jest taka totalna cisza, to aż się dziwnie czujecie. Loopy i stopery motocyklowe działają w taki sposób, że wyciszają te najmniej pożądane przez nas dźwięki. W naszym przypadku chodzi przede wszystkim o szum wiatru, o zbyt wysokie i zbyt niskie tony. I właśnie to robią loopy. One wyciszają te dźwięki, obniżają jakby całe otoczenie dla nas o 20 dB oprócz tego, natomiast wszystkie inne informacje do nas docierają. Słyszymy swój silnik, słyszymy swój tłumik, słyszymy karetkę, jeżeli jedzie, słyszymy, jak ktoś na nas trąbi. Generalnie wszystko inne słyszymy. Wycisza to, co jest dla nas najmniej potrzebne i przede wszystkim obniża cały hałas na zewnątrz. Ja ostatnio miałem okazję zrobić 200 kilka kilometrów jednego dnia i drugie tyle kolejnego dnia. I pierwszego dnia, kiedy jeździłem sobie po prostu z bratem, nie założyłem stoperów, zapomniałem o tym. Drugiego założyłem i różnica była naprawdę duża, odczuwalna. Już po 30-40 kilometrach sobie przypominam, mówię, kurde, nie wziąłem tego. Nie, jest głośniej, jest mniej przyjemnie. I nie wiem, czy to miało też wpływ na to pogoda, czy nie, ale było tak, że po prostu pod koniec dnia, po tych 200 kilometrach byłem już mega zmęczony, zaczynała mnie głowa boleć i przede wszystkim szumiało mi w uszach. Myślę, że każdy z Was co najmniej raz się tak czuł. Drugiego dnia, kiedy jeździłem w loopach, zrobiłem podobny dystans, warunki były, myślę, zbliżone, ale nie czułem w ogóle zmęczenia. 100 km w jedną stronę, 2 godziny przerwy, 100 km w drugą stronę, nawet troszkę więcej, czyli ponad 200. Żadnego zmęczenia, nic, kompletnie. Jakby nie wiem, czy miałem lepszy dzień, ale wydaje mi się, z mojego doświadczenia wynika, że przejeżdżenie nawet większych ilości kilometrach w zatyczkach, w stoperach motocyklowych znacznie będzie zwiększało nasz komfort.
To teraz w lewe ucho wkładasz sobie tego loopa. I zobaczymy, teoretycznie, jeżeli oni tam nie walą ściemy i my to dobrze robimy, to powinieneś na jednym i drugim słyszeć podobną głośność tonu, nie?
Tak się mi zmieniły, jak
Się leci od najniższego do najwyższego.
To burza jest ładne. Jakie ty rozmiary nosisz?
No przy tym dźwięku
Zobaczymy, no przygotujemy i ten.
czuję, jakby tu było ciszej troszkę. Na lewej tej. No ja tu słyszę tylko po tej stronie. Tu słyszę tylko po prawej.
Czy nie, bo graficznie ta różnica jest porażająca i on na tych dwóch najbardziej powinien wyciszać właśnie.
Te dwa przed tym.
To miałeś walone na loopa, a to miałeś walone na drugiej słuchawce, nie?
Tylko nie wiem dokładnie, który.
A tak to one brzmiały jednakowo? Tak z grubsza? Czy...
Prawie jednakowo, tak? Po prostu było czuć, że jakby przebija trochę ten prawy jakby lewy, nie? Ale to nie było takie aż znaczne.
Jeżeli miałbym to porównywać do innych zatyczek o podobnej cenie lub tańszej, to dla mnie decydującym czynnikiem jest przede wszystkim wygoda. Nie? Najważniejsza rzecz, wkładasz to, zapominasz, jest po prostu przyjemniej. Jak z dźwiękiem, w sensie jak na przykład z rozmową, z interkomem, ze słuchaniem muzyki. Producent chwali się tym, że to wzmacnia słuchanie muzyki, jako że też jest właśnie na koncerty czy duże eventy. Tego akurat nie wiem, bo nie testowałem. Natomiast jeżeli chodzi o rozmowę przez interkom, bez problemu. Jakby tutaj wszystko słyszysz, nie ma żadnych problemów, a nawet ktoś już pisał komentarze, że nawet lepiej dzięki temu słychać rozmowę na interkomie, nie? Podstawowy model Experience wycina 20 dB standardowo. Teraz czym się różnią Quiety? Quiety wycinają 25 dB, więc pomyślicie sobie, uuu, to skoro Experience kosztują 119 zł, to Quiety będą droższe. Nie. Quiety są bardziej podstawowym modelem, dedykowanym do spania, do pracy w hałasie, do podróżowania. Ale będą też dobre dla motocyklistów, którzy chcą naprawdę mocno przyciszyć dźwięki na motocyklu. W pełni silikonowe, więc wygodniejsze do długotrwałego użytkowania, dlatego też nadają się chociażby do spania. Natomiast nie wzmacniają dźwięków muzycznych średnich, tak jak Experience. W tym ślimaku nie ma takiego otworu, który właśnie wpuszcza te środkowe dźwięki, a redukuje tylko górne i dolne. To jest jakby prostsza wersja i kosztuje ona 69 zł, więc też jest najtańsza. Ja myślę, że to będzie przede wszystkim dla osób, które bardzo dużo jeżdżą turystycznie albo na cruiserach, na czymkolwiek, gdzie jest duża ilość hałasu czy powietrza, wiatru i po prostu ten model najbardziej będzie to wycinał. Możemy pomyśleć także o wersji Experience Pro i te już będą odróżniały się ceną na naszym rynku, bo 119 zł ok, jest troszkę drożej, ale nadal jest to w naszym zasięgu, biorąc pod uwagę, że będziemy z tego korzystali 2-3 lata spokojnie. Ten model kosztuje 169 zł i czym się różni od podstawowej wersji Experience? Wersja Pro ma więcej wkładek silikonowych, czyli jeszcze łatwiej możemy sobie to dopasować. Tutaj mamy na przykład specjalne wyciszacze, takie krążki, dzięki czemu jakby zamykamy jeszcze troszkę ten wpływ dźwięku do środka i one standardowo mają wycinanie 20 dB, a możemy sobie jeszcze o 5 dB to wyciszyć. One bardziej wyciszają dolne i górne zakresy. My to poczujemy na motocyklu, kiedy przekroczymy trochę prędkość autostradową i wtedy faktycznie przy tych większych prędkościach w wersji Pro będzie trochę ciszej niż w wersji podstawowej Experience. Oprócz tego genialnie wyglądają, bo tu mamy srebrne, złote wstawki, więc jak ktoś bardzo chce się pokazać, to też taki bajer na pewno istnieje. Każda z nich ma fajne pudełko, fajnie to w środku wygląda, przyjemnie się to użytkuje. Mamy przede wszystkim też, to też jest bardzo fajna rzecz, mamy takie pudełeczka, czyli możemy w łatwy sposób przechowywać po prostu nasze stopery. Możemy sobie to przyczepić na przykład do kluczyków własnych, motocyklowych, jak chcemy. Ja osobiście to trzymam przeważnie w kieszeni kurtki, zawsze to mam przy sobie i jest to w ogóle nieodczuwalne, a nie zgubimy i w fajny sposób możemy sobie te nasze stopery przechowywać. Na rynku istnieją produkty, które chronią nasze zmysły, jak na przykład okulary przeciwsłoneczne i też możemy sobie wybrać te najtańsze ze stacji benzynowej za 30 zł. Te same na plaży w Mielnie będą kosztowały już 70 zł, ale możemy też iść do specjalnego sklepu albo wybrać takie markowe, ale takie bardziej promodne Gucci, Ray-Bany. No generalnie dla każdego coś miłego. I w zasadzie tak samo zaczyna się robić ze stoperami do uszu. Można kupować te najbardziej podstawowe dla BHP, które zatykają nas i są mało przyjemne, albo takie bardziej specjalistyczne i na przykład takie jak lupy, które są i specjalistyczne, i ładnie wyglądające. Wybór oczywiście zostawiam Wam. Zachęcam Was do sprawdzenia po prostu zatyczek motocyklowych, bo one są dobre, przyjemne, fajne dla naszego zdrowia i widzimy się już wkrótce na motocyklach.